Świat to piękne miejsce, zrozumiałem to wreszcie, gdy samochód mi zgasł na kolejowym przejeździe. Miałem szczęście, to musiało się zdarzyć w dzień powszechnego strajku kolejarzy. Łatwo się sparzyć, los jest nie do przewidzenia, choć zabawa zapałkami zwiększa szanse poparzenia. A gdy poza zapałkami bawisz się butlą gazu, to masz szansę na przejście do historii od razu. Niestety do rozdziału ludzie głupsi niż krzesło. Świat to piękne miejsce, a robimy z niego piekło. Najpierw wycinamy las, żeby zbudować fabrykę, potem żeby było ładniej, otaczamy ją trawnikiem. Świat to piękne miejsce, to ludzie są obleśni, zabijają co popadnie i wsadzają to w naleśnik, a ten polany sosem trafia w gębowy otwór. Świat to piękne miejsce, ale człowiek to potwór. Raz, dwa, czy znasz ten stan? Chodź teraz ze mną, bo ja dobrze go znam. I tylko powiem, że świat stoi na głowie. To stan wyjątkowy, lecz jestem gotowy. Raz, dwa, czy znasz ten stan? Chodź teraz ze mną, bo ja dobrze go znam. I tylko powiem, że świat stoi na głowie. To stan wyjątkowy, jestem gotowy. Gdy człowiek zobaczył świat, zachwycony aż pisnął. Jak tu pięknie! Zrobię tu wysypisko, jak powiedział Mieszko Pierwszy, czy tam Bolesław Chrobry. Lubię przyrodę, ale zabierzcie te bobry. Świat to piękne miejsce i doceniam je bardzo. Nie jestem z tych, którzy środowiskiem gardzą, ale uprzejmie proszę, nie róbcie tragedii. Jak zechcę zobaczyć bobra, zajrzę do Wikipedii. Świat to piękne miejsce, dlaczego przede wszystkim? Są w nim naczosy, internet, teledyski. Możesz wybierać, czy wolisz Pepsi, czy kole. To piosenka, nie reklama, więc nie zdradzę co wolę. Świat to piękne miejsce, zapamiętaj tylko tyle, bo chociaż ludzie czasem działają jak debile, to przecież tylko chwilę mamy, żeby docenić, że w ogóle jesteśmy na tej bardzo dziwnej ziemi. Raz, dwa, czy znasz ten stan? Chodź teraz ze mną, bo ja dobrze go znam. I tylko powiem, że świat stoi na głowie. To stan wyjątkowy, lecz jestem gotowy. Raz, dwa, czy znasz ten stan? Chodź teraz ze mną, bo ja dobrze go znam. I tylko powiem, że świat stoi na głowie. To stan wyjątkowy, jestem gotowy. Świat to piękne miejsce, jednak podział jest prosty. Jedni żyją jak ludzie, inni jak wodorosty. Ich życie to matnia, ogarnia ich apatia. Świat zamiast być piękny jest dla nich jak pułapka. Człowiek stworzył też rzeczy, z których może być dumny, ale kręci go bardziej produkcja gwoździ do trumny. Przy tym oczywiście tak się właśnie składa, że to nie jego trumna, tylko trumna sąsiada. Świat to piękne miejsce, choć staramy się bardzo poprawić w nim więcej niż naprawdę warto. A że lepsze zawsze było dobrego wrogiem, zamiast poprawiać krzywdę robimy sobie. Świat to piękne miejsce, chociaż człowiek się stara jak tylko może, żeby zmienić to zaraz. Czy świat to przetrwa? I co zrobi człowiek? Przyznam się, wiem, ale nie powiem. Raz, dwa, czy znasz ten stan? Chodź teraz ze mną, bo ja dobrze go znam. I tylko powiem, że świat stoi na głowie. To stan wyjątkowy, lecz jestem gotowy. Raz, dwa, czy znasz ten stan? Chodź teraz ze mną, bo ja dobrze go znam. I tylko powiem, że świat stoi na głowie. To stan wyjątkowy, jestem gotowy.
Jeżeli ktoś z mojej rodziny na to ucierpi, to będzie za to.